Dnia pewnego jesiennego sójka do nas przyleciała. Poskakała se po gnieździe i się zaraz rozejrzała. Co to za porządki, myśli sobie. Ja tu zaraz coś wyskrobię. Gdy już sobie pomyślała, to od razu zaskrzeczała. Wyrwać kępę, wyrwać całą, no bo trochę to za mało. Tak się wtedy zachowała, to co chciała nagadała. Jeszcze chwilkę posiedziała, no i zaraz poleciała. W gnieździe owym zielsko rosło, takie wielkie tu wyrosło. Trawsko ma to wszystko w nosie, cieszy się, gdy jest po rosie. Rośnie w górę dość wysoko, rośnie i jest jej tu dobrze, spoko. Aż tu kiedyś dnia pewnego ktoś wgramolił się do gniazda tego. Swą drabinę tu przystawił, swe nożyska na nią wstawił. Zaczął ściskać, zaczął szarpać i za jądra trawę rwać. Ciągnie w jedną, w drugą stronę, kępa trzyma, o psia mać. Szedł po szczeblach tak wysoko, pewnie na nią ma swe oko. Stęka, szarpie, się siłuje i tą kępę likwiduje. Ale kępa się nie daje, dalej z gniazda wciąż wystaje. Znowu szarpie i motłosi, może sierpem ją wykosić? Nie chce wyleźć z gniazda swego, bo to gniazdo jest dla niego.
Wreszcie to mu się udaje, skończył kosić, radość daje. Mnie bociany tu zasiały, kiedy jeszcze byłem ziarnkiem małym. Lecz gdy one odleciały, ja tu jestem panem całym. Jednak wać pan był bez serca, użył metal, chyba sierpca. Chlasnął ziele po korzeniach, tylko troszkę, od niechcenia. Wszyscy płaczą i szlochają, kogo w gnieździe kochać mają. Jorga w gniazdo posadzimy, jego włosy ogolimy. Jorgi, nastaw swoje łydki, chyba żeś jest aż tak brzydki. Już na głowie nas postawił, bo kamerkę będzie prawił. Kluczem będzie ją odkręcał, czy do czegoś nas też wkręcał? Kręci, kręci, kombinuje, na drabinie tej wariuje. I na głowę kiecki lecą, szukaj laski swej ze świecą. Już postawił nas na nogi. Dosyć karuzeli srogiej. Teraz będzie pieścił nas, no bo na to przyszedł czas.
Pnie się w górę, aż pod chmurę. Brawo, panie nasz kochany. Jak to dobrze, jak to miło, że my ciebie tutaj mamy. No i gołe gniazdo jest. Będą boćki, będzie fest.